Dzień dobry kapitanowie, z tej strony Strzelam za jeden H P. Dzisiaj chciałbym wam pokazać bitwę kolegi kapitana Kajaka, który będzie pływał na Atago. Atago jest to japoński krążownik premium ósmego tieru. Dzisiaj będziemy mieli starcie na mapie Lodowa Wyspa, tryb dominacja. Dobrze, zobaczmy najpierw może losowanie. Jak wylosowało naszego kolegę. Losowanie dość, powiem tak, sprawiedliwe. Po dwie deski. Jedna, jedno lotnisko. Tutaj mamy Hiryu przeciwko Saipanowi. Generalnie, jak dla mnie, losowanie w porządku. A doskonale wiecie, jak matchmaking potrafi pokarać przeciętnego kapitana. Dobrze, zerknijmy, co tutaj robi kajak. No, kolega strasznie lubi bawić się kamerą, z tego co widzę. W pierwszej kolejności będzie płynął prawdopodobnie koło B. Będzie próbował walczyć z początku na dystans. Ok. Na razie nic ciekawego się nie dzieje. Na C jeden dedek popłynął, drugi jeszcze stoi. No, zobaczymy, co z tego będzie. No, widać, że ma bardzo ładną flagę. Kajak. Taką trupią czaszkę. Podejrzewam, że zdobył to w ostatnim evencie. W G. Dobra. No, widzę, że flaga na zarabianie jest. Więc podejrzewam, że ładny wyniczek wykręci kolega. O Jezu, ale tą kamerą to się bawi niemiłosiernie. Dobrze, ale kamera tutaj nam nie będzie w ogóle przeszkadzała. Już jest wyspotowane Myoko. Kolega płynie na B. Będzie kapował? Hmm, chyba nie. Dobra. Obydwie deski prawidłowo popłynęły na C. Generalnie tam przeważnie deskami się pływa, ale skupmy się na kajaku. Hmm, czy będzie kapował B? Zaraz zobaczymy. Standardowo jest wyspotowany tylko Myoko. Na razie nic więcej nie widać. Jakiś pancernik jest poza zasięgiem. Jest szczurek. Ale kamera niemiłosiernie. No pierwsze chyba, pierwsza salwa poleci, tak? Poszła pierwsza salwa. salwa. B już jest kapowane. Niestety nic nie doleciało. Trochę przestrzelona salwa. Szczorc będzie pokazywał bok. Poszło.
Wejdzie? Niestety nie. Wszedł. No już chyba tutaj Sajpanik. Nie, Hiryu jest z tej strony. Z tej strony Hiryu. Już coś tutaj leci na B. Nie wiem, od razu może wyświeci coś. Podejrzewam, że na B jest deska. Jedna weszła za tysiąc. Już jest żaróweczka. Kajak się rozgląda. Szuka celu. Mieliśmy przed chwilą, co to było? Deska? Deska? Nie. Tak, deska i torpedy idą. No już puszcza torpedziki. Żmijki poszły bardzo ładnie. Tylko żeby nie uderzył w górkę lodową, bo będzie problem. Mierzy do Colorado, salwa poszła. Ładnie zbliża się do góry, żeby nie wyłapać torped. Tam już Hatsu dostało połowę Hapsa. Colorado też ładnie oberwało. Próbuję powolutku wykręcić. Ładnie, cztery tysiące trzysta cztery pociski, bardzo ładnie mu weszło. R N G mu sprzyja, cofa. No, trochę taki niebezpieczny manewr. Ale na razie nie ma żadnego zagrożenia w stosunku do jego okrętu. Pięknie, ładna podpała, trzy tysiące osiemset i płonie. Dwie podpałki, proszę. Bardzo ładnie. Okej. Jest przejęta baza, są dodatkowe punkty. I pięknie, siedem za pięć czterysta, jedna podpałka, coś pięknego, ładnie mu wchodzą te podpałki. Już trzy razy Colorado zostało, zgasiło się. A już do przodu próbuję? Nie, stoi jeszcze, stoi. I następna podpałka, no te Colorado to chyba gościu musi ładnie krzyczeć na kajaka. Cztery podpałki w Colorado, coś pięknego. Na razie stoi. dwa dwieście siedemdziesiąt pięć, pięknie, ładny damage idzie. Czyżby sam zrobił te, te Colorado, kajak? Póki co bardzo ładnie. Paziuje niemiłosiernie te Colorado. pięćset czterdzieści pięć, trudno.
Kolejna salwa leci w Colorado. Czy będzie podpałka? Jeszcze tam się ładnie tli Colorado. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Już R N G nie jest sprzyjający dla kajaka. Czy skończy Colorado? To jest pytanie. Już zamierza się na Iowę. trzy tysiące osiemset. Bardzo ładna salwa i już niestety nie ma Colorado. Ale kajak praktycznie sam spuścił łomot Colorado. Coś pięknego. Tutaj nie ma przestrzału na North Carolinę. Teraz będzie mierzył z Iowę, nie? W Karolkę. No, dziwna strategia, ale cały czas, no już próbuje uciekać, bo Mogami może mu wpłynąć. Nie. Będzie hamował, stopuje silnik i próbuje płynąć do tyłu. O, będzie palił chyba Iowę. Mm, ładnie mierzy, mierzy, poszło. Za ile trafi? cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt, coś pięknego, sześć pocisków weszło w cel. I kolejna salwa. No już będzie uciekał, będzie próbował się chować za skałkę. Dostał spota od samolotu. I dalej, pomimo tego, że ucieka, jeszcze paziuje Ajołkę. A co? Niech ma. Tutaj mamy deskę na dwudziestu, na razie nie, nie jest zagrożeniem dla kajaka. Mogami jest na dziewięciu kilometrach. Zobaczymy, co kajak zrobi. Na razie wypływa zza wyspy. Dostaje żarówkę od samolotu.
Pytanie, czy Mogami mu wyjdzie. No jeszcze jest troszkę, siedem kilometrów. Pytanie, czy będzie używał torped. Tutaj ma dwa bebeki. Nordkę i Iołę. Nordka płynie w drugim kierunku, to nie jest zagrożenie dla niego. Ajołka spod od samolotu. No, będzie, będzie chyba torpedował. Tak, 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 tak. Też tak bym zrobił. Już bardzo ładnie, ale też nakręca Mogami. Jednak zdecydował się, żeby puścić torpedy. Zobaczymy, czy to będzie miało jakiś wpływ. Pytanie, czy będzie próbował z pepeków przełączać się. No jest na siedem kilometrów, na siedmiu kilometrach Mogami. No, zaraz będzie bardzo interesująca walka między Mogami a Atago. Nie wiem, jak, jak płynie... Aha, ona jest tyłem Mogami. Czyli dobrze, obeki pójdą w ruch. Nie będzie przełączał na pepeki. Torpedy raczej nie wejdą, ale kolejny tutaj zaliczy kapa, zaliczy kapa, tak! Będą dodatkowe punkty za kapa, coś pięknego. Póki co Mogami odpływa. Troszkę się pali. Proszę, kajak ładnie odbił dziobem. Mogami ucieka. Kajak mierzy, zobaczymy, czy wejdzie. No już piękna podpałka. Zaraz zobaczymy, czy będzie Iołę. Tak, Iołę będzie torpedował. No jest na granicy. Nie, już Iowa odchodzi, a jednak zdecydował się rzucić. Zasięg torped na Atago to jest dziesięć kilometrów. Więc rzucam na dziesięć jeden, ale jest duża szansa, że Iowa będzie płynęła jednak w tą stronę. Czy nie, już jest jedenaście kilometrów, czyli odchodzi. Kolejna podpała, coś pięknego. Już sześć podpałek w ciągu jedenastu minu-, minut bitwy. Dalej zobaczymy, co tutaj robi kajak. Na razie wyrównana bitwa. Pięć okrętów z jednej, jak i z drugiej strony padło. No, mamy znów Ajołkę. Pytanie, czy wejdą torpedy. Chyba raczej... O! Teraz pytanie, jak z zasięgiem. Jest wykryty. Piękna podpałka. Już jest szósta. Coś pięknego, siedemdziesiąt trzy strzały oddane. Dwa kapy. Ładnie, ładnie.
I ponownie strzał w Ajołkę. Pięknie. Mogami praktycznie już nie żyje. cztery tysiące dziewięćset zostało jej hapsa. O, bardzo ładnie Kajak gra, to trzeba mu przyznać. Spod od samolotu. No tutaj praktycznie ma ogryzki, no ale Iowa jest bardzo poważnym przeciwnikiem dla Atago. No zobaczymy. Pytanie jak z torpedami. Powinien mieć jeszcze po tej stronie jeden pakiet torped. Tylko z tyłu rzucanych. Aha, czyli przód ma. Dobrze. Czyli tak jak myślałem, będzie kajak torpedował. No już lotnisko tam się pokazało. Coś pięknego, ładne żniwa. Już odkręca. Poszły lance Neptuna. I kolejne. O, Ajołka nie strzeliła akurat do niego. No już odkręca, odkręca, ale kajak będzie ją karał z obeków. O, centralnie ignoruje kajaka. Ale okej, ładnie, ładnie, ładnie. Saipan wyspotowany. Lance idą. Bardzo mądra decyzja. Podpalić Saipana. Żeby się palił, żeby nie wystartowały eskadry, bądź wylądowały. Lance dalej idą. Czy przełączy się kajak na kamerę? Z torped nie. On będzie dalej próbował podpalić. No tutaj miał szczęście, ale jest ładnie, odchodzi od tej Iowy. Czyżby dwie przyjęła? Jedna. Jedna stuprocentówka. Pięknie. jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy damage'a. Iowa pokarana przez kajaka. Teraz przydałoby się jeszcze podpalenie. Weszło z zadaniem, użył na pewno reperki. Na razie kajak przegrywa. Dwa kapy zajęte przez drużynę przeciwną. pięćset dziewięćdziesiąt dwa, sześćset trzydzieści trzy. Oby weszło podpalenie. Bardzo ładnie. Dziobem się ustawia. Bardzo ładnie. pięć minut do końca bitwy. sześćset do sześćset czterdziestu dziewięciu, sześćset pięćdziesiąt siedem. Niestety kolega kajaka padł. No już jest przewaga stu pięćdziesięciu punktów. Kajak musi zniszczyć P B K.
No już jest na krawędzi. Pięknie podpałka. Nie ma reperki, Ajołka. Pięknie płonie, drugi pożar, coś pięknego. Kajak ładnie pali, już dziewięć pożarów włożył. No spali się prawdopodobnie Ajołka. Bardzo ładnie. O, jak już Ajołkę dorwie, tak, pięknie, jest pierwszy frag. I teraz czas na Saipana. Już ładnie mierzy. Saipan, on płynie? Nie. On sobie stoi pięknie. A co tam? Już wie, że jest na straconej pozycji. No trzy do trzech. Jest podpałka. Dziesiąta podpałka, sto dwadzieścia cztery pociski w celu, dwa kapy, jedna torpeda, jedno zadanie, jeden kill. Trzy minuty do końca. Pytanie, czy Kajak jeszcze to wyciągnie. sześćset trzydzieści dziewięć do siedemset czterdziestu jeden. Musi oprócz Saipana ktoś jeszcze spaść. I kolejna podpałka, pięć tysięcy, osiem pocisków w celu.
The enemy is about to win.
No, sekundary nawet uderza. Piękna torpeda, drugi kill, siedemset cztery do siedemset dwunastu.
We've sunk an enemy aircraft carrier.
Teraz cięż-, ciężki przeciwnik, Karolinka. No, na granicy są. Mają jeden okręt więcej. Pytanie, czy coś z tego będzie. Dwie minuty do końca. Co zostało? Amagi. Amagi będzie wpływało na kapa. Kolejna podpałka, już dwunasta w tej bitwie. Ładnie. Amagi już kapuje B. Słuchajcie, emocje dość duże. Nie powiem, że jak na grzybach. Minuta pięćdziesiąt cztery, siedemset czterdzieści cztery do siedemset osiemdziesięciu. No Kajak musi tak na niego bezpośrednio płynąć. To jest jedna już taka rozsądna taktyka obrana przez niego. Będzie torpedował. Coś pięknego. Lance poszły.
Pytanie, czy przyjmie. Jeszcze jest tam Kagero. Minuta dwadzieścia dziewięć. Bezkapowane. Kagero nie trafił, trafił w wyspę. Coś pięknego. Piękna gra. Przyjmie. Coś pięknego. Kajak wygrał bitwę. Duży kaliber osiemset dwadzieścia cztery siedemset czterdzieści osiem. Coś pięknego. Czy jeszcze skończy te Kagero? Pięknie.
Target penetrated.
Legenda mórz, wsparcie. Coś pięknego. Kajak robi niesamowity wynik na Atago. Po, po bitwie zobaczycie screeny. dwieście tysięcy damage'a na Atago. Piękny zarobek i kill. Więc słuchajcie, zapraszam.